Siemanko widzowie, jak widzicie, mieszkam pod mostem, bo nie lajkujecie moich filmów, ani ich nie oglądacie. A i teraz y, będziemy oglądać, będziemy, ocenimy ten serwer od jeden do dziesięciu, to jest Sigma M C. Oczywiście nie popieram ani, ani nie popieram ani nie poniżam tego serweru, bo nie jestem ich... Nie, nie zapłacili mi nawet. Ale dobra, ale no czy jestem pod mostem, więc trzeba nagrać film. Nic się nie stanie?
Odwróć się.
Ale ja mam F pięć.
Jestem po twojej lewej.
Ale ja mam F pięć. No dobra, niech ci będzie. Ej, bo mam żula pod mostem. <laughs> Dobra, dzisiaj, proszę państwa, jedyny tryb na tym serwerze to duelsy.
Jak ty mnie naz... Jak ty mnie...
Ocenimy to od jeden do dziesięciu. Sprawdzamy! Chodź tu.
Sprawdzam.
Nie kopiuj teksta, nie kopiuj tekstów Multiego.
Wyjaśnię ci, co to znaczy kebab. I ciebie też wyjaśnię.
Kebab to taki kebab, czyli wojenny! Maniek! Maniek, to się kameruje!
No wiem.
Gdzie ty jesteś? Zostaw mnie. Zostaw! Ja uciekam z tego bydlaka.
Jak coś, to jesteśmy tragiczni w Mejsy, więc proszę się niczego wielkiego nie spodziewać po naszej walce.
No. O nie. Zostaw mnie. Ej, Azot.
Pół serca, zostaw mnie. Ale gdyby to siadło.
O jeny!
Ale siadło.
Co to za West Berlin? Czemu jesteś z, y, z Z S R R?
Nie. Myliłeś mnie ze sobą.
A ten. A coś tam, coś tam.
Ej, y, widzowie, w ogóle taki protip, jak gracie na Mace'y i spadacie komuś na łeb, znaczy, przepraszam, jesteśmy family friendly, na główkę, to wtedy, y, to wtedy, to, to wtedy sobie trzymajcie shifta, bo lepiej będzie wam trafić jakby.
<laughs> Nie.
Bo wasz, wasza postać jest niżej i będzie wam lepiej trafić.
Jak spadnie na łeb. Znaczy jesteśmy family friendly. <laughs> Nie, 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 nie. Chodź tu. Kabum.
Hmm. Ej, jesteśmy family friendly, idź ode mnie.
No. Trochę, trochę źle to zabrzmiało.
Nara.
Z... Mam wrażenie.
Go, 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 go.
O nie.
Ale żebym ci sprzedał kryta.
Jiu-jitsu.
Spinjitzu?
<laughs> Tak.
Brat się uczy spinjitzu. <laughs>
<laughs> Ja, nie. <laughs>
Bro, spinjitzu in real life. Jak ty się tego nauczyłeś?
Ej, ale ja taki dobry w P V P nie być.
No nie, nie ma jak.
Nie stosuję moje taktyki.
Wiem.
Nie stosuję moich taktyk.
I być family friendly. A you być family friendly?
O nie. <laughs> O nie! Gdzie ty jest? Tu.
Nie jest, you nie być family friendly. Bo powiedziałeś o nie.
Nie, jestem family friendly. O, jeny!
O lisku, lisku, wyłaź z tego lasu.
Jezu! Ale ty jesteś lisem.
A no w sumie robi. To ty w sumie powinieneś to śpiewać.
<laughs> Ej, dziś... Proszę państwa, dzisiaj lisek. Zostaw mnie. O jeny. Jaki ja głupi jestem. Ja w to nie umiem.
No.
<laughs> Ja w to nie umiem. Już sobie dwa osoby. Ja w to nie umiem. Ja w to nie umiem. Ale w to już trochę bardziej.
Widzowie, ja być family friendly.
Zostaw mnie, ty kaszuję się.
Rakieta ci spadnie na łeb. Znaczy co? Ja być family friendly.
No, jesteśmy family friendly. O jeny! Jak mnie walnąłeś? Nie, nie, nie. Ja nawet nie zauważyłem, że totemu nie ma.
Mówiłeś, że w to bardziej umiesz? Jest. Co to jest? Ja, tak coś. Nawet git.
Nie, tu perłek nie ma. Czemu ja... Ja.
Co się mówi?
Się... Nie przepraszam.
Ale świnia. Ej, moja lawa, idź.
Przecież?
Precz.
Oj.
Oj.
Oj, Boberito gangsterito.
Patrzcie, widzowie, strefa.
O jeny.
Ale strefa. Nie. Ale dźwięk.
Ty, czemu ty próbowałeś postawić
Poczekajcie proszę widzowie na chwilę. Poczekajcie widzowie chwilkę.
No widzowie, co tam, co tam porabiacie?
Okej, widzowie, już jestem.
Ja chciałem pogadać z widzami, a ty co? Ty taki, a ty taki niemiły.
<laughs>
Nam, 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 nam.
A w sumie dobra, po, to po, pogadaj sobie jak chcesz. No w następnej rundzie sobie pogadasz.
Nie, dzięki. No dobra, w sumie dobra.
Zresztą...
To chodź.
Masz.
Dobra widzowie, ja będę mówił komendy mu jak do pieska, a on będzie to robił dla was. Dobrze. Podskocz. Bo nie będzie dzisiaj obiadu. Jeszcze raz podskocz. O, tak, skacz cały czas. Ładnie.
Mamo mio, nie, nie.
No skacz.
Bamba klacz, bamba, bamba, bamba. Mango, mango, mango. Mango, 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 mango.
Mango, mango, mango sześć siedem.
Mango six seven. Coś ciebie jest za mango, mango six seven. No.
Bro. Czemu uciekasz? Ja ci nic złego nie robię przecież.
Zostaw mnie, ty pajęczaku. Nie, nie. Oho!
Myślałem, że masz gorszego aima.
Ale siebie Pepe pan dziobak.
A z ciebie P P P kebab.
Nie. Zostaw mnie.
Ja być family friendly.
<laughs> Bijesz. Bijesz mnie, ty.
Zapraszam cię serdecznie do moich skromnych progów. Ja cię zapraszam do moich skromnych progów, a ty tego nie docenisz, ale jesteś miły, wiesz? To są...
<laughs>
Chciałem powiedzieć, że to są moje skromne progi. Ha, ha, ha. Ale kaszojat. Nie! Kaszojacik. Co ty żeś zrobił?
Jej, przecież ja się paliłem! Ja się paliłem!
Co ty zrobiłeś?
Najgorsze jest to, że ja się paliłem już, kurde, i raty. Jadłem tego koksa i kabum.
Pamiętaj, że jesteśmy family friendly.
I ten typ przeklinający na cały głos.
<laughs>
<laughs> O nie.
O tak.
O nie.
I co ty żeś zrobił? Już ty to przed siebie rzuciłeś i nawet w to nie wbiegłeś. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Ale mam aima. Patrz to. Nie!
<laughs> Patrz to.
Nie! Oddaj mój miecz.
Przecież to on jest tu.
Oddaj mój miecz. Oddaj mój miecz. No ale oddaj mój miecz.
Pierwsza wygrana w tej grze.
Nie. Oddaj mój miecz.
Nie.
Tak. A jak ci założę strefę pięciu hitów, to mi oddasz miecz?
Nie. W ogóle ci nie oddam.
Ej, a posz... Ej, czekaj, poczekaj parę sekund, okej?
Ok.
Chciałbym porozmawiać z tobą. Wiesz?
Ale mi się nie chce. No dobra, no to jednak mogłem. A tam, no to mam tam.
Tak serio, to ja specjalnie wywaliłem ten miecz, żeby zobaczyć, czy mi go oddasz. Więc teraz za to, że mi...
Tak, a w sumie to trochę dziwnie leżał ten miecz.
Za to, że mi nie oddałeś, masz dojazd.
Ile już tam potek zużyłeś?
No dwie.
I co, jak się tam czujesz? Ja muszę sobie zjeść refa, żeby uzupełnić sobie głowę.
O nie.
I co, i co, i jak tam ci idzie? Już założył potkę do drugiej łapy. Bro, jak ty mnie nie trafiłeś, jak ja się nie ruszałem? A mango, mango, mango sześć siedem mnie atakuje, widzowie, pomóżcie.
O nie. Nie, nie, <laughs> kurna.
No, co tam? Chodź, porozmawiajmy.
Powiem ci tyle.
A ja ci chciałem oddać ten miecz. A czy ty wyszedłeś z serwera? Czemu ty z serwera wyszedłeś?
A czy ja wiem?
Ja wtedy wpisałem ukośnik leave. Dołączaj na ten serwer już.
No już jestem tego kurwa.
Już, raz, dwa, raz, dwa.
Już jestem.
No to wpisz ukośnik party leave, bo muszę cię znowu zaprosić. A nie, jednak nie musisz. Zaprosiłem cię.
Aha.
Ej, Sherry jest na serwerze.
Ale co?
Sherry jest na serwerze.
Sherry?
No, już wyszedł.
A co to jest? <laughs> Kto to jest? To jest polski Maciek.
Dobra. Jesteś już w party moim.
Tak.
Ej, dobra, zrobimy tak jak wcześniej. Y, ja biorę wędkę i cię muszę przyciągnąć na górę, okej?
Ale widzowie nie wiedzą. A, trzy bloki. Jak się będzie? <laughs> Trzy bloki? To mi przyciągnij, widzowie będą widzieli, a ja muszę na chwilę odejść od komputera.
Dobra. Okej. Ogólnie widzowie to próbuję go tu wciągnąć na górę. Dobra. Nie, ale jestem za nisko, muszę podejść tu wyżej.
Ej, dobra, jestem.
Okej.
Utnie się to w filmie.
Nie. To się utnie.
Wytnie się, znaczy.
Ale co?
No to jak czekałem.
Bo czemu do przodu nie poszedłeś?
O, jeny, jeny, jeny.
Jedne to masz w Chinach,
Aha.
a nie w Minecrafcie.
Czekaj, widzowie, zaczekajcie. Dobra, widzowie, już jestem.
To jeszcze jedna runda.
Sorry.
Rozgrzewaliśmy się po prostu.
Mhm.
Wcale nie tak, że już zagraliśmy.
Na te miejsce.
Wcale nie tak, że zagraliśmy już ogólnie parę rund i my się mówimy, że się rozgrzewamy, nie?
Zagraliśmy jedną, dlatego nie parę. To to była niewidzialność? A nie.
A,
<laughs>
a po co nie mogę?
Ej, Burzyn. Gdzie ty jesteś?
Murzyn, ty jesteś murzyn, znaczy ciemnoskóry człowiek, jesteśmy family friendly.
Ale żeś poleciał jak samolot.
Czekaj. Lecę.
Chcesz kabum w totem, to proszę. I
I raz, dwa.
jedno serce. Bro, uspokój się. Bro. Bro, idź ode mnie. Widać, że tryhardujesz.
Nie trochę iduję. No może trochę. Ja cię, ja cię chciałem z miecza.
Broski, jedno serce mam.
Ej, Trypałowski.
No brakło nic tego dobrego.
Oj, brat. Zostawiłeś mi pół serca.
Ty od upadku. Ty od upadku dedłeś. Dobra, to chyba na tyle z tego odcinka, nie?
Yes, sir. To nara, widzowie.
Nie, czekajcie, czekajcie widzowie. Czekajcie.
Wiem. Ja jeszcze nie.
Yy, nie-
No, mów.
niedługo wychodzi nasz serwer Minecraft. Jeszcze nie wiadomo za ile, ale postaramy się jak najszybciej.
Nazywa się, będzie się nazywał S-Park. S-Park.
Dokładnie. Dobra, i nara.
I najprawdopodobniej y, pierwszy na niego wyjdzie. No dobra, jeszcze ostatnia walka, widzowie, i koniec. Pamię- Pamiętajcie o S-Parku, wyjdzie za kilka dni, premiera nieustalona.
A, ale jak niedługo, jak już, jak już będziemy kończyć, to wam powiemy, kiedy będzie gotowy.
Ale na pewno nie jutro. To zrobimy naradę pomiędzy mną a nim.
Oczywiście to nie tak za darmo będzie ten serwer, bo jedynie na, jak będzie sto subów na moim i na Krokodyla kanale, nie?
A, i chcę ci, i chcę ci przekazać y, do ciebie, Lisek, y, wiadomość. Muszę się nauczyć, bo ty zmieniłeś imię.
No.
Imię, Lisek, zmieniłeś. Muszę się do ciebie nauczyć.
No.
Ogólnie chcę ci przekazać wiadomość, że najprawdopodobniej na tym serwerze będzie Vanish.
No dobra.
Wiesz, co to jest?
To dobrze. Tak. Że jesteśmy na serwerze, ale tak, y, że nas nie widać na tabie, ani ogólnie.
W sensie, że jesteś na serwerze, ale cię nie widać?
Znaczy og- na tabie, nie? Nie pokazuje ci się na tabie.
No. O jeden. Dobra, widzowie, pamiętajcie S, y, S-Park. Pra- data nieustalona. Nara, widzowie. Nara.